Ry.
Siemano, z tej, z tej strony Slawo. Nagrywałam ten filmik razem z...
Kristoferkiem.
który ona dzisiaj nagrywa akurat. Bo mi się komp zjechał.
No więc, dzisiaj zagramy w znaną, myślę, dość gierkę Battlefield Play for Free.
Powiedział. Play for free.
Tak, dokładnie. Jest ona, no, darmowa, jak sama nazwa też wskazuje, ale no dość ciekawie wykonana, bo grafika jest ładna, bardzo ładna, można by powiedzieć, jak na przykład
E, właśnie, damy wam link w opisie do tej, do tej <clears throat> gry.
tak, do logowania i do e, pobrania. Grafika ładna oraz to, co mi się tutaj podoba, to duży wybór pojazdów, bo jest ich chyba aż pięć rodzajów.
I duży realizm tej, tej gry.
Tak, na przykład prowadzenia, co mi się najbardziej podoba. Wbijaj. Yy, ups.
A tam jest ten tank kogoś.
Yy, no więc jest tu kilka pojazdów, chyba pięć rodzajów z tego co wiem. Są to tanki, boom. Są yy, takie, no, hamery i ciężarówki wojskowe, to jest w sumie podobne. Helikoptery różnych nacji, o, są, są aż dwie, samoloty, no i takie, takie coś, to nie wiem, czy to jest jeepek, czy bardziej takie zwiadowcze coś.
E, samoloty.
Oprócz tego taką bronią specjalną i dodatkami są wyrzutnie rakiet, które leżą w miejscach stacjonarnych.
No bum i zaraz bym przyjechał. No mhm.
W miejscach stacjonarnych służą one do zestrzeliwania zazwyczaj helikopterów, ale to zależy od rodzaju
I głowców, mów jak człowiek.
śmigłowców i samolotów. Co tu jeszcze? No, najczęstszym trybem spotykanym to jest przejęcie czterech baz.
Czekaj! Ej, obróć się, tam był samolot.
A, B, C i D. Bazy przejmujemy, no tak jak w większości grach jest, ustając i czekając, aż się przejmie.
A, i pojechał.
Później ich musimy chronić, za to są punkty, jak widzicie w lewym dolnym rogu jest mapka oraz pokazanie statów. Kto i jak wygrywa.
Lol, wygrywamy, patrz.
No wygrywamy i to dość mocno.
To ile?
Co tu jeszcze jest takiego fajnego? W sumie wszystko. Realizm, realizm spadania, realizm latania, realizm kierowania. No, jednym z, ups, jednym z największych minusów jest to, że yy, niestety występują mikropłatności, ale da się też bez nich grać, bo ja na przykład gram bez mikropłatności, Sławek gra z mikropłatnościami i jak na razie idzie mi lepiej niż on, więc to trzeba po prostu umieć grać.
Realnie wszystkiego. Ups. Ja lubię. Ja zabiłem tego kolesia w tym, na tym samo...
Mhm. Inna sprawa jest też taka, że bez mikropłatności też można kupować rzeczy, ale oczywiście są one droższe. Ja biorę czołg, ty siadasz, Sławek, tu na górę. No i co?
Okej.
Nagrywamy frapsy.
Z tego, co nam się udało ustalić, to gierka jest z dwa tysiące dwunastego roku, bo wtedy y, E A nadało jej prawa.
<laughs>
Ale nie jesteśmy tego pewni, więc jak coś, to proszę prostować. Eee, helikopter!
Dzięki!
<laughs>
Wiesz, dzięki, Krzysiu, dzięki.
No więc w grze tej większość zależy niestety, albo stety właśnie, po, o, od drużyny, z którą się gra, jak pod względem współdziałania. No, jak się ona odnajduje ogólnie w bitwie, gdzieś to jest.
Ja na po...
O, yy, dlatego na przykład jak ma się słabą drużynę, to zazwyczaj te staty są dużo, dużo słabsze.
Jebut! <laughs> Siema.
Ale jest tak w większości gry multiplayer, więc to chyba nie muszę mówić.
Jeb, trzynaście killi ma jeden z naszych.
No i co? Jedziemy. Ogólnie zazwyczaj są dwie bazy, są dwie nacje, Ruscy i Stany. Gierka jest fajnie wykonana.
Nie zazwyczaj, zawsze są.
Zawsze. Jest też...
Wyprostuję go. <clears throat>
Można też kontaktować, prosić o pomoc, rozkazywać w formie...
E, grafik do...
W formie...
Kurde, ej, no u, uważaj, jak jeździsz?
No normalnie. W formie takiego czatu.
No patrz, tu masz śmigłowiec, stary.
Amunicja dostrzeżono. Fajnie się jeździ Ruskami, bo oni fajnie mówią.
Jest! Naprowadzanie dałem kolesiowi. Dobry, dobry mają.
No właśnie, tak akurat wszedłeś w temat, jest dużo fajnych gadżetów, na przykład, ups, na przykład mechanik ma y, urządzenie służące do naprawiania pojazdów, za to też dostaje się expa, jest to poza tym dość, ups, czołg, <laughs> dość przyjemne. Yy, oprócz tego oczywiście bazuka i coś jeszcze.
Ej, koleś tu jest! Pod, pod... No właśnie.
No i przyrząd do zaznaczania. Taki zaznacznik.
Teraz pokażemy wam jeszcze jedną rundę e, z naszej gry. O, ładnie H P przede mną.
Jak zwykle.
E, oczywiście na jednej mapce, bo już słyszę.
No i co? Polecamy gorąco, zapraszamy do oglądania, zapraszamy do grania.
Da, damy tam link w opisie, jak już chyba wspomniałem na początku.
Damy linka dokładnie. Tutaj Sławek ma nawet możliwość stworzenia serwera, ale to tak średnio działa. Więc może się spotkamy w trakcie gry. Co to jeszcze, Sławek? Co będzie w najbliższym czasie?
No, w najbliższym czasie to prawdopodobnie e, oni się e, większość teraz czasu poświęcają na Battlefield Heroes, który wam też pokażemy w najbliższym czasie. E, I oni zazwyczaj tutaj praktycznie, praktycznie dodają mapki nowe jakieś.
O, czuję laga w powietrzu.
A ja, aż, a ja czuję, że mam tanka, a nie twoje.
Stój! I ja prowadzę. Ty będziesz strzelał.
O.
Wysiądź. Wsiądź. Dobrze. No tak, tak to właśnie wygląda, bo ja, ja prowadzę z pojazdami lądowymi zazwyczaj, znaczy jak mnie Sławek puści, bo czasami nie puszcza, wtedy muszę go rozwalać. Sławek prowadzi wszystkim powietrznym, bo mi to średnio wychodzi. Jemu też czasami, ale lepiej niż mnie. Ja biorę lądowy i łódki, więc tak będzie wygrywa, wyglądały te gameplaye.
Aha, e, ja wam powiem, że Grafika jest, y, grafika jest ciutkę y, gorsza niż w Battlefield trzy.
No, powiedz, powiedz.
I w Battlefield trzy są większe mapki, ale <clears throat> to praktycznie y, nie licząc tej grafiki i oczywiście mapek dużych, to mapki są takie same, tylko tam jest więcej.
Ale co do grafiki, to ja bym się tu upierał, bo jest ona fajnie wykonana, dużo szczegółów. No, ale myślę, że tu dbali przede wszystkim o jednak realizm i handling broni, więc możemy im to wybaczyć.
<laughs> Ale teraz troluję Krzyśka.
Gdzie, czemu, jak? O, czołg. <laughs>
Kurde, ja ugrzązłem. Aha, kupię ka-
I'm playing with tank. Zniszczenie pojazdu, zabicie wroga plus pięćdziesiąt. No i oczywiście jest tu standardowy w takich gierkach ranking oraz zdobywanie punktów.
Ej, i, i zazwyczaj film będzie nagrywać y, Kris,
Gdyż posiadam lepszego kompa.
a ja będę je komentować.
Co ty będziesz nim robić?
Albo tego, albo tego jest, asysta.
Co ty im będziesz robić?
Ja będę komentować. Ty będziesz nagrywać, ja komentować.
Ale ja też chcę trochę pokomentować, bo ty jesteś czasami ten...
No ale dobra, będziesz komentować, ale ja też będę. Też chcę.
Zabrałeś mi funkcję moją. Same nagrywanie to dzięki. Nie no, ogólnie to staramy się, żeby to było...
Tam, jest, tam, tam jest jakiś koleś, tam.
Widzę, siedzi, strzelam, nie ma gościa.
Tak. Jebut! Kuźwa, koleś tu jest! Jest, zabicie.
Ogólnie większość się opiera na doświadczeniu oraz umiejętności dobrego strzelania oraz większości przyzwyczajenia się do broni, bo na przykład nie umie latać helikopterami.
Nie.
O.
To,
Ups.
to, chyba coś ci się tangi.
Nie, bo ktoś tu, jest tu jakaś akcja większa. Yy, z tego co wiem, to są cztery rodzaje gier. Szturm.
Muszę uleczyć.
Jest szturm, yy, przejęcie flagów, obrona, kile, tikety, tak jak na przykład w Heroesie.
I tej bomby, czy jakoś tak.
A, rozbrojenie bomby. To też podobne do Heroesa, bo to przecież... Gdzieś to jest?
Ja jestem pod A.
To wsiadaj do mojego czego, czegoś. Nie wiem, jak to się nazywa. O. Jadę do ciebie. Ło, stary, jadą. Fucking namierzanie.
Kurde!
Czekaj, bo jestem namierzany.
Ja się widzę, widzę ich. Widzę ich! Jep, jak ładnie. Ładnie.
Każda nacja ma innie wyglądające pojazdy. Na Nationalsi, kurde, już mi się myli z Heroesem. Ruscy i sta...
Asysta przy zabiciu.
i Anglicy.
O lol! osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt pięć H P. osiemdziesiąt dziewięć.
Ogólnie to Anglicy mają tak bardziej y, wyglądający, przynajmniej profesjonalnie ten sprzęt.
sto H P.
No bo Ruscy mają takie na odwal się, na przykład niezamknięty taki jeepek, z którego nie da się obrócić y, tego, nie da się obrócić działka dookoła siebie, co jest minusem.
Nawet nie wiem. Łódki są też fajne. Można sobie popływać, postrzelać.
Jep.
Tylko zazwyczaj lepiej latać w dwójkę, bo niestety nie jest to zbyt bezpieczne.
Arta leci dołem, Arta.
Arta leci, Arta leci. Arta może, nie wiem, co może robić Arta, ale chyba nie leci.
Płynie.
No to płynie. No więc mamy tutaj...
Arta dołem. Pod A.
Starcia są ciekawe.
A do...
Mikropłatności, oczywiście tak jak w Heroesie i w wielu innych grach jest tak zwany The Daily Draw, który służy do zdobywania.
No, tylko że tutaj w Play for Free jest częściej coś wygrać.
No ja nie wiem, jeszcze nic nigdy nie wygrałem.
Bo powiedzmy szczerze jednak, w, y, w Heroesie są tacy bardziej skąpi.
Ja też tu jeszcze nic nie wygrałem, więc tutaj też są trochę bardziej skąpi. Nie no, ale ogólnie można, więc jak ktoś ma szczęście, to...
Nie, H P tam kurde. Co ty tam robisz?
Szukam gościa, który jest pod mostem. Tada.
Zajebałeś go?
Mhm. Wyrażaj się, Sławek.
Zabiłeś go?
No. Nie, no takie jak mielibyście jakieś pomysły, jakieś propozycje, co można nagrywać.
Aha. Ej, dobra, ty prowadzisz lądowe. Ej, dobra, ty prowadzisz lądowe. Ja prowadzę ten. Nadlądowe. To kto prowadzi wodne?
Ja, ty strzelasz. Ty dziadu.
A, kurde.
Podajcie jakieś propozycje, w co...
Kara tam. Ej, nie, to tam ten.
Aha.
Nie! Zaraz ginę!
Co moglibyśmy... O, zginąłeś. <laughs> Co moglibyśmy w przyszłości zamłócić, ale najlepiej, żeby to było coś...
Jutro będziemy robić oczywiście... Um, um,
Hot Pursuita.
no właśnie. Jak ja sobie zainstaluję i mój, na tym moim kompie pójdzie.
Bo plan jest ogólnie taki, żeby robić to na razie naprzemiennie F P S-ik, jakaś ściganeczka, R P G, M M O, tak żeby nie było to ciągle istna nawalanka w F P S-a.
M M O R P G jak. M M O e, jutro... Nie, my teraz gramy w M M O F P S-a.
Mówię F P S-a, czyli F P S-a. Ja mam zawsze rację.
Ci pobiera z internetu. Ja cię.
No niestety jakość tej rozmowy może być średnia z tego, co już słyszę, bo niestety Sławek nie dysponuje najlepszej jakości sprzętem komputerowym zainstalowanym w swoim pomieszczeniu lokalnym. Ups, więc trzeba będzie to niestety jakoś nadrobić. Myślę, że wam się spodobało. Mówił Kris i Slawo.
Papa.